Dzień dobry kochani, witajcie moi drodzy. Przychodzę dzisiaj do Was z czytankiem pod tytułem Co on lub ona o Tobie myśli lub myślała. Romantyczny tarot. Tarot różany. Natomiast ja mówię romantyczny, bo on taki jest zawsze ładny, <laughs> ładnie ubrany, ładne obrazki. Sprawdźmy, co ta osoba o Tobie myśli. Jakie były myśli tej osoby na Twój temat wczoraj, przedwczoraj, dziś. Sprawdźmy, jakie były myśli tej osoby na Twój temat. Piątka pentakli. Ktoś uważa, że Cię stracił, utracił, nie ma kontaktu z Tobą. Ósemka pentakli. Paź kielichów. Słuchajcie, tutaj może być połączenie, możecie znać się z pracy, natomiast nie ma pomiędzy Wami komunikacji, nie było dotychczas i ta osoba myśli o tym, jak tutaj, jak tutaj się do Was, jak tutaj do Was się jakoś tak dobić, tak? Może dlatego, że Wy tutaj w tej piątce pentakli jesteście odsunięte, albo ta osoba czuje się odsunięta od Was. Jakby nie zwraca się już na tą osobę um, uwagi. Ta osoba jest bardzo taka wyizolowana, czuje brak waszej osoby. I to jest bardzo tutaj silnie pokazane. Natomiast ta osoba pracuje nad tym, myśli nad tym, co by tu zrobić, żeby z wami się skomunikować, jak do was dotrzeć, jak zainicjować rozmowę, tak? No i lecimy dalej. Co dalej? Co ta osoba myśli na wasz temat? Jakie są myśli tej osoby? Jak zainicjować <laughs> rozmowę, słuchajcie, żeby być bliżej was, żeby być z wami po prostu. Słuchajcie, krótka piłka. <laughs> Ktoś utracił dostęp do was i nagle tej osobie bardzo mocno dokucza brak waszej osoby. Wasz kontakt, wasza bliskość, wasze rozmowy wspólne, które mieliście. I ta osoba myśli o tym. Ta osoba pragnie kontaktu z wami, bo nie jesteście dla tej osoby obojętne. Z tą osobą możecie pracować. Ta osoba może być również bardzo skupiona na pracy. Może być to osoba młodsza od was, dużo młodsza. Albo jest po prostu świeże, rodzące się uczucie względem was. Co jeszcze myśli o was wasza osoba?
Czwórka pentakli. Uważa, że jesteście bardzo chroniące własne granice. Bardzo chronicie własne granice. Mm. Może uważać was, że jesteście otwarte na miłość, ale jakby zachowanie tej osoby spowodowało, że wasze granice, wasze chronienie siebie, tak, swoich uczuć, swojej energii jest bardzo mocno zauważalne przez tą osobę. Co jeszcze? O, ciekawe. Słuchajcie, to może być historia energii osoby, która próbowała o was zapomnieć, ale jej się to nie udało. Bo mamy tutaj nowy początek. Czyli tak jakby coś pomiędzy wami się zadziało, ale nie do końca się rozwinęło. Były rozmowy, były śmieszki, były tutaj spotkania. Natomiast nie widzę, żebyście byli tutaj w takim związku. Bardziej bym powiedziała, coś tutaj się rozwijało pomiędzy wami, ale jakby zatrzymało się na pewnym etapie. Coś tutaj się wydarzyło, co spowodowało w tej osobie utratę was, tak? Ale w was również, dzięki tej sytuacji, która się wydarzyła pomiędzy wami, wy zbudowaliście swoją taką barierę, mur, tak? Jakby jesteście otwarte, ale chronicie już swoją energię, nie dajecie się tej osobie, tak? Nie dajecie się, jakby nie tracicie swojej energii na coś, co nie jest dla was, <clears throat> nie wiem, nie chcę powiedzieć wartościowe, ale bardziej bym powiedziała, nie jest dla was rozwojowe, tak? Nie widzicie przyszłości z tą osobą, bo coś tutaj ta osoba zrobiła i ta osoba o tym wie, że zachowała się niepoprawnie, może nie zainwestowała w tą relację, tak? Próbowała o was zapomnieć, a wy w tym czasie pięknie zrobiliście e, krok do przodu, idziecie, idziecie dalej. Nie patrzycie w tył, nie interesujecie się jakby tą osobą, ta osoba to czuje. A z pentakli diabeł, ta osoba pragnie nowego początku. Powiedziałabym, że dochodzi do tej osoby do obsesyjnych myśli na wasz temat. I sąd ostateczny mówi o końcu. O końcu lub początku. Sprawdźmy, czego dotyczy karta sądu ostatecznego. Mamy, słuchajcie, tutaj wielkie arkana, więc wielka sytuacja się tutaj dzieje pomiędzy wami. Czego dotyczy?
Okej. Ta osoba wie, że nie może zachowywać się w sposób, który zachowywała się wcześniej względem Was. Ta osoba również pokazuje się w rycerzu Pentakli, czyli wiem, że muszę zrobić mały, ale konkretny ruch, bo przy Królowej Mieczy mm, moje manipulacje lub sytuacje, które są dla Ciebie niejasne, wyjdą od razu na wierzch. Więc ta osoba wie, że żeby działać konkretnie, myślę o tym, że aby zadziałać konkretnie, ale wiem, że to musi być zrobione w sposób uczciwy, bo mam przed sobą Królową Mieczy, która od razu odetnie mi łeb lub język, jeżeli będzie to zrobione w sposób nieprawdziwy yy, i nie według wartości i granic tej kobiety, czyli Was, podejrzewam. Tak? No i coś tutaj się mówi zadziało, co spowodowało, że Wy jakby poszliście w sobie w drugą stronę. Szóstka mieczy, ta osoba odchodzi yy, od sytuacji, tak? Jakby chce odejść od sytuacji, która nie była jasna względem nas. Co dalej? I mam dosyć udawania, że nic, nic nie czuję. Że nic nie czuję, że nie chcę inwestować, że udaję, że nie jestem tą zainteresowany, tak? I mamy rycerza kielichów, czyli myślę. Myślę o tym, bo mam już dosyć. Mam już dosyć czekania, mam już dosyć patrzenia na ciebie gdzieś z oddali, mam już dosyć udawania, że nic nie czuję. I podejrzewam, że ta osoba też żałuje, że zachowała się w sposób, który się tutaj zachowała, ewidentnie, bo mamy Królową Mieczy, tak? Czyli wy jakby tutaj odwróciłyście się plecami i nie inwestujecie w relację, w którą ktoś nie inwestuje. Ja nie widzę tutaj wielkiej zdrady, bo tu nie ma trójki mieczy, tu nie ma sytuacji, gdzie ta osoba potraktowała was bardzo źle. Natomiast coś spowodowało, że wy jakby omurowaliście się murem i pilnujecie swojej wartości i energii, tak? Czego was też bardzo często uświadamiam, żeby, żeby dbać o energię, tak? Żeby nie dawać siebie tam, gdzie nie mamy wymiany, gdzie nie ma równości, nie ma sprawiedliwości w wymianie. Po prostu. Rycerz kielichów planuje odezwać się do ciebie, planuję, bo mam uczucia, planuję, bo jestem zakochany i mam już serdecznie dosyć dziesiątki buław noszenia tego, że udaję, że nic nie czuję, że udaję, że mi nie zależy, że udaję, że e, chociaż może ta osoba już nie udaje, tak? Może już wyda- wysyła sygnały, że jest zainteresowana, że chciałaby wrócić, ale wy jakby stanęliście tutaj murem i nie idziecie w żadne iluzje, tak? Idziecie w konkret, bo mamy konkretną tutaj kobietę, tak? Czyli nie idę w półśrodki, tylko idę po prostu w konkrety. Masz coś konkretnego do mnie, to mi to po prostu powiedz i pokaż, tak? Nie tylko powiedz, ale też pokaż.
Czy to, co mówisz, jest zgodne z tym, co robisz? I tu jest właśnie taka kobieta. Więc ten mężczyzna jakby tą sytuacją jest przytłoczony, wie, że jesteś wartościowa, że nie idziesz w iluzję, nie idziesz w półśrodki i mamy energię obsesyjności, czyli ta osoba już nie może przy dziesiątce buław, jest wręcz obsesyjnie zmęczona myśleniem o Was, bo jest zakochana. Po prostu jest zakochana. Teraz sprawdźmy, czy ta osoba, o której tu mówimy, zamierza zrobić coś względem Was, czy będzie po prostu obsesyjna, marząca, ale nie robiąca nic. Tak, Paź Pentakli i Król Pentakli. No powiem tak, zacznie się od małego gestu, od testu, czy przyjmiesz y, ten konkret, tak? Ale Król Pentakli mówi, że chce wziąć odpowiedzialność za tą relację, no bo już wie, że ma do czynienia y, z Królową Mieczy, więc albo ta osoba dorasta do waszego poziomu, dorasta do tego, że wy jesteście w sile, w wartości, w granicach, nie idziecie w manipulację, nie idziecie w iluzję i ta osoba się właśnie tutaj przebudza w tym sądzie ostatecznym i zaczyna działać jako Król Pentakli i Paź Pentakli, albo do waszego życia po prostu wkroczy ktoś, kto będzie w tej energii, tak? Chociaż ja widzę tu raczej tą samą osobę, bo tutaj za duża obsesja, za duże, za duże zakochanie. I Paź Pentakli mówi o tym, dopytajmy, co ta osoba zrobi konkretnie. Konkretnie powiem Wam tak. Musi przełamać stagnację. Będą tutaj sygnały świadczące o tym, że właśnie uwalniam się od nic nie robienia. Może być ruch ze strony tej osoby bardzo nieporadny przez tę obsesję, przez tę wizualizację myśli o Was, które są dręczące, tak? Więc y, może ta osoba troszeczkę nieporadnie wyjść na początku, natomiast będzie to jasne i stanowcze i konkretne, bo ta osoba chce Wam powiedzieć, że widzi Was jako kobietę, z którą chce być na stałe, chce wziąć odpowiedzialność za tą relację, tak? Przychodzi w paziu pentakli z czymś małym, konkretnym, badającym grunt, ale mówię konkretnie, czego ja oczekuję, tak? Czego ja chcę, gdzie Ciebie widzę. Tu jest też bardzo dużo pasji i namiętności. Szóstka buław. Ewidentnie ta osoba chce widzieć siebie w Twoich oczach jako osoba, która, która zdobywa, która jest, wiecie, wow, to jest gość, zawalczył o mnie, słuchajcie. No, mamy tutaj, słuchajcie, mężczyznę, który naprawdę siebie ogarnął, tak? Który naprawdę siebie ogarnął dla miłości. Więc romantyczne karty mnie nigdy nie zawodzą. Ta energia zawsze jest bardzo piękna. Dopytajmy sobie jeszcze tylko romantycznymi aniołami, skoro tu jest aż tak romantik.
Co chcę Wam tutaj przekazać? Dokładnie, żałuję. Żałuję. Ta osoba żałuje. Mogła się wycofać. Na tą chwilę dla Was też jest czas wycofania energii, tak? Czyli pra- prawdopodobnie już to robicie, skupiacie się na sobie i ta postawa jest genialna, bo powoduje, że ta osoba, ta energia wokół tej osoby się zagęszcza i, i ta obsesyjność, te, te myśli na Wasz temat, tak? Ta niemożność odejścia od tych uczuć jest po prostu popychająca do, do działania, tak? Super. Co jeszcze? Separacja, tak? Czyli ewidentnie z tą osobą jesteście na tą chwilę w separacji, tak? Nie ma kontaktu, nie ma ruchu, nie ma rozmowy. Dobra, i ostatnia, no dokładnie. I tutaj będzie, słuchajcie, będą zaręczyny. Będą zaręczyny, bo mamy tutaj króla pentakli, czyli, czyli ta osoba nie będzie się bawić w podchody, nie będzie już mataczyć, nie będzie tutaj Wam mydlić oczu, tylko po prostu przychodzi z konkretem. Ale tu od razu mówię, to nie jest nikt, kto Was zdradził. To jest osoba bardziej, która albo szybko się wycofała, albo nie poszła w, za energią, którą Wy wysłaliście, czyli jestem otwarta na tą relację, próbuj dalej, tak? Może byłyście za bardzo jakby otwarte, albo za bardzo jakby podążaliście za tą osobą, ta osoba mogła nie być wtedy gotowa. Natomiast ten sąd ostateczny wyraźnie powiedział mi, że ta osoba odchodzi od przeszłego modelu, tak, który stosowała wobec Was, tak, tej niegotowości do relacji. No i tutaj mamy, słuchajcie, kochani, połączenie i mamy zaręczyny. Także no gratuluję Wam. Gratuluję Wam tej postawy, bo ewidentnie dała Wam możliwość yy, zreflektowania się nad własnym życiem temu mężczyźnie. Także pozdrawiam Was bardzo gorąco. Jeżeli przyjmujesz, jeżeli podbijasz filmik, to zachęcam, będzie mi bardzo miło i życzę Wam udanej niedzieli. Buziaki.